Dzień dobry moje drogie wodniki, witajcie. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do czytania na grudzień. Zaczynam od rozłożenia wszystkich kart. Jeśli jest osoba, są osoby, e, które jeśli nie chcecie tego oglądać, krótko mówiąc, bo to nuda, <laughs> to prze-, przewincie sobie troszkę filmik. Ja tymczasem, ja tymczasem wszystko przygotuję. Mhm. Mhm. Coś ci powiem, drogi wodniku, zanim przejdziemy do interpretacji krok do kroku, masz kilka kart, które nawiązują do konkretnej sytuacji. Dla wodników, które poznają przy okazji pracy bądź współpracy. Kogoś, kto niewątpliwie wpada ci w oko, najprawdopodobniej z wzajemnością, ale któraś ze stron jest w związku. Trzeba to odpuścić, przeboleć, podjąć dobrą decyzję i ta dobra decyzja, no jakby wiąże się z tym, żeby nie wchodzić w sytuacje trójkątne. To tak bardzo na marginesie i tutaj jakby w kilku miejscach pojawia się taka informacja, dlatego e, po prostu przeboleć, przełknąć to mm, i dokonać dobrego wyboru. E, dobra, idziemy dalej. Jeśli chodzi o przesłanie, mm, bardzo ciekawe, macie też dwie karty, które tak naprawdę mówią o tym, że w grudniu dla Was jest poczucie was-, własnej wartości ważne i szacunek do siebie.
I ta karta o tym mówi. Ona mówi, że grudzień jest czasem odzyskiwania być może dumy z siebie, z własnych osiągnięć, zauważenia swoich wysiłków, ogólnie e, stawiania, e, wiesz, jakby mocno granic, stawania mocno na własnych nogach i nie chodzi w ogóle o pychę, lecz o absolutnie taką zdrow-, takie zdrowe poczucie, być, poczucie bycia dumnym z siebie, świadomość, że jesteśmy wartościowi i że to, co robimy, nasza historia, że to wszystko ma znaczenie. Więc to jest karta, która zachęca cię, drogi wodniku, do tego, żebyś nie umniejszał swoim osiągnięciom, żebyś właśnie ochronił swoje granice, pozwolił sobie czuć radość z tego, kim jesteś, co zrobiłeś i dokąd zmierzasz być może. Jeśli chodzi o twoją główną siłę, no więc ja myślę, że twoją siłą jest umiejętność konfrontacji ze stresem i z lękiem, zamiast udawania, że ich nie ma. Mm, <laughs> umiesz patrzeć prawdzie w oczy, to jest twoją siłą w grudniu. Przepracowujesz jakieś napięcia, zamiast pod, pod dywan je zamiatać, to jest twoją e, siłą w grudniu. I masz wyjątkową samoświadomość i to jest twoją siłą w grudniu. Więc największą moc daje ci zdolność do rozpoznawania na pewno własnych emocji, nawet tych niezbyt przyjemnych, tych trudniejszych i co? I przekształcanie ich w działanie. Paź monet. E, dlatego, że to, co pielęgnować, pokazało ci się właśnie w energii pazia monet. Czyli to jest energia świeżości, praktycznego kroku do przodu, prawda? Mm, więc tak, pielęgnuj ciekawość na pewno, mikrocele, małe postępy, dbaj o to, e, bądź z siebie dumny, jak ten mały krok do przodu zrobisz. Um, ucz się czegoś nowego, rozwijaj swój talent, to wszystko się tutaj nam pokazuje. Na pewno koncentrować się na tym i pielęgnować to, co ciebie buduje i rozwija, a nie drenuje, ok? Nie spinaj się niepotrzebnie też, zrób jakieś malutkie nawet kroczki do przodu. Czego nie widać? Zaskoczenia, dwa kielichy. No to jest albo niespodziewane porozumienie, albo połączenie, albo współpraca, albo nawet uczucie. E, ktoś nowy, kto może okazać się być nam bardzo bliski, zgoda po konflikcie, oferta współpracy, która przynosi, że tak powiem, jakąś ulgę, tak mi się wydaje. No albo odkrycie, że o, ja z tą osobą to tworzę wspólną, silną więź, dużo nas łączy, prawda? No super. Jak zareagować? Trójeczka mieczy. Wiesz co, no to skoro dwójka kielichów daje nam bliskość, a trójka mieczy mówi uważaj na ból z przeszłości, bo może to wpłynąć na tę sytuację, to myślę, że mm, no na pewno nie projektować jakichś dawnych ran, dawnych rozczarowań na te nowe sytuacje. Pozwolić sobie, że tak powiem, um, żeby ta sytuacja być może uleczyła jakieś stare rozczarowanie. Tak? Żeby się przed tym automatycznie nie bronić, tylko pozwolić sobie, żeby ta sytuacja tej przyjaźni, tej znajomości, tej oferty, e, tej więzi silnej uleczyła jakieś wcześniejsze rozczarowanie. Okay? Tym Mm, no tak, tym bardziej, że karta z, tutaj z przesłaniem z księżycowym jakby mówi o motywacji i kontemplacji, e, czyli mm, potrzebny będzie jakiś moment refleksji, który pomoże ci dokonać, podjąć decyzję, czy chcesz mieć to w swoim życiu, czy nie, prawda? To troszeczkę tak. E, ale też jak dla mnie jest wodnik, który e, odkrywa jakąś nową motywację do działania i to cię troszeczkę wypycha z miejsca, tak? Gdzie czułeś, że jest zastój. Dobra, idźmy dalej. W miłości. Stabilnie, cierpliwie, rycerz monet, konkretnie. Lojalność jest tutaj jakby wzrost powolny. Bardzo dużo praktycznych gestów i te praktyczne gesty liczą się w grudniu, niekoniecznie jakieś fajerwerki, tak? Więc jeśli jesteś w związku, to jest stabilizacja i konkretne decyzje. Jeśli jesteś singlem, to spotkanie z kimś, kto jest stabilny, kto podchodzi do spraw miłości, wiesz, na spokojnie, tak serio, poważnie, jest lojalny, ma czyste intencje. Najlepsza twoja postawa, twój, dwójeczka buław, czyli no właśnie, e, może chodzi o jakąś rozmowę, mm, która pomoże ci się, że tak powiem, lub wam się bardziej na coś otworzyć, coś zaplanować. E, na pewno tutaj karty mówią, jak dla mnie, żeby w miłości dbać o to, żeby nie ulegać jakiejś stagnacji, nie osiadać na laurach, nie osiadać na tym, co już znasz, prawda? Żeby być jakąś, mieć jakąś gotowość w sobie, aby wychodzić poza strefę tego, co już macie wypracowane. I przesłanie miłosne dla was, yy, czyli klucz na grudzień tutaj, to jest miłość własna. To jest, są zdrowe granice, to jest, są wybieranie, to jest wybieranie tych relacji, tych znajomości yy, i działań w miłości, tak, które nam służą i koniec. Yy, więc świadome wybory, a nie jakieś automatyczne powtarzanie starych schematów, które być może wcześniej powodowały tutaj ogromne rozczarowanie. Tak? W pracy y, jest jakiś przełom lub przebudzenie, tak myślę. Jest ogólnie wezwanie do działania, jest ważna decyzja zawodowa, mm, może być jakiś projekt przełomowy, słuchaj. E, może trzeba zadbać o jakiś audyt. Jeśli ktoś szuka pracy, to jest tutaj, to może być ważna rozmowa rekrutacyjna, tak o tym myślę. Jeśli coś do ciebie wróci zawodowego, drogi wodniku, w grudniu, to tylko po to, żebyś to dokończył przed końcem roku, jeśli to możliwe. W sensie zamknął ten temat przed końcem roku. Tak, żebyś już nie ciągnął tego w kolejny rok, ok? Więc na to bym też zwróciła uwagę, bo tutaj e, mogą być jakieś sytuacje, które są jeszcze niedomknięte i wracają do, do wodnika, żeby się tym e, po prostu zajął. Najlepsza strategia, mm, unikaj manipulacji, unikaj gierek, powiedziałabym. Nie pozwól, żeby czyjś chaos stawał się twoim chaosem w pracy.
E, I myślę sobie, że najsilniejszą pozycję zawodową masz wtedy, gdy zachowujesz spokój i nie ulegasz jakiejś presji. A ta presja pokazuje się jako to trochę chaotyczna, ok? Więc to troszeczkę tak. Więc reasumując, grudzień dla Ciebie to niespodziewana bliskość bądź współpraca. To jest trochę triggerujące, ale to prowadzi do uwolnienia, tak? W, w sprawach osobistych, romantycznych stabilna, rosnąca energia, tu się nam pokazała. Prośba, żeby wychodzić poza schematy i wybierać mądrze, dobre, świadome decyzje podejmować, jeśli chodzi o życie romantyczne. Dobre dla ciebie, o, czytam film, to są, czytam karty dla ciebie, prawda? <coughs> A w pracy to jest jakiś przełom zawodowy lub potrzeba zamknięcia czegoś. Najszybciej jak to możliwe, najlepiej jeszcze w tym roku, żeby już się sprawy nie, wiesz, ciągnęły w, przez kolejne miesiące. Dziękuję bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.